Czy wiesz, że wedle neuronauki mózg każdego człowieka, niezależnie od jego płci, do siódmego tygodnia rozwoju płodowego ma cechy typowo kobiece? Dopiero później, pod wpływem odpowiednich hormonów, ulega maskulinizacji. Ale co to tak naprawdę oznacza, że mózg ma cechy męskie lub żeńskie? Czym różni się mózg statystycznej kobiety od mózgu statystycznego mężczyzny? Po pierwsze, przereklamowana budowa. Pewnie kojarzysz twierdzenia, że kobiety mają mniejsze mózgi od mężczyzn. Choć mogą się one kojarzyć z dość kontrowersyjnymi postaciami świata polityki czy mediów, to trzeba uczciwie z perspektywy nauki przyznać, że różnica w rozmiarze jest faktem. Kobiecy mózg jest faktycznie mniejszy od mózgu męskiego o około dziewięć procent, ale co to tak naprawdę oznacza? Otóż wiadomo, że na pewno nie wpływa to na mniejsze możliwości intelektualne kobiet. Bo po pierwsze, statystycznie ciało przeciętnego mężczyzny jest większe i cięższe od ciała przeciętnej kobiety o więcej niż te dziewięć procent. A do tego, co najistotniejsze, mózgi kobiet i mężczyzn mają porównywalną liczbę neuronów. U kobiet neurony są po prostu skupione w większym zagęszczeniu. Choć badania nad budową mózgu u poszczególnych płci dostrzegają pewne statystycznie istotne różnice, na przykład w ilości istoty szarej, jądrach podwzgórza czy połączeniach pomiędzy półkulami, to jednak brakuje konsensusu naukowego co do tego, jakie to ma realne przełożenie na codzienne funkcjonowanie kobiet i mężczyzn. Jak się okazuje, coś innego ma dużo większy wpływ na to, jak funkcjonuje kobiecy mózg w odróżnieniu od tego męskiego. Po drugie, hormonalna kierownica. Pamiętasz jeszcze, jak przed chwilą wspominałem, że tym, co sprawia, że początkowo zawsze kobiecy mózg ludzkiego płodu nabiera, w przypadku przyszłych mężczyzn, cech męskich, są odpowiednie hormony? Jak się okazuje, to gospodarka hormonalna jest tym, co przede wszystkim odróżnia płcie od siebie. Wpływa nie tylko na wykształcenie się i uwidocznienie większości cech płciowych w budowie ciała, ale też na sposób, w jaki funkcjonuje mózg. Szczególnie w przypadku kobiet cykle hormonalne mają zazwyczaj spory wpływ również na funkcjonowanie mózgu przez większość życia kobiety. Dla przykładu, estrogen stymuluje mózg i neurony, bierze udział w procesie tworzenia nowych komórek i połączeń mózgowych, wzmacnia działanie serotoniny, neurotransmitera odpowiedzialnego za nastrój. Testosteron przyczynia się do ostrości i jasności umysłu, a także ogólnego poziomu energii. Wzmacnia także tętnice dostarczające krew do mózgu, co ma wpływ na pamięć. Progesteron jest określany jako hormon relaksujący, ponieważ działa na organizm łagodnie, uspokajająco i przeciwlękowo, pomaga zasypiać. Stymuluje mózg do produkcji uspokajającego neuroprzekaźnika zwanego GABA, kwas gamma-aminomasłowy. Między innymi dlatego kluczowe dla funkcjonowania przeciętnej kobiety, jej samopoczucia, a także funkcji poznawczych są okresy, kiedy poziomy hormonów w kobiecym mózgu ulegają istotnym zmianom, Na przykład podczas dojrzewania płciowego, w okresie ciąży i po porodzie oraz w czasie menopauzy. Swoją drogą, jeżeli dowiadujesz się czegoś ciekawego z tego materiału, uważasz, że jest on wartościowy, zostaw koniecznie subskrypcję, zostaw kciuka w górę, to bardzo pomaga z zasięgiem, algorytmy obecnie zwracają na to ogromną uwagę. A wracając, chyba najbardziej dobitnie wpływ na funkcjonowanie mózgu u kobiety obrazuje okres menopauzy, kiedy to gospodarka hormonalna staje niejako na głowie. Po trzecie, aktualizacja systemu. Menopauza, zwana też przekwitaniem lub klimakterium, to proces, którego doświadczają kobiety mniej więcej pomiędzy czterdziestym piątym a pięćdziesiątym piątym rokiem życia. Kojarzony jest przede wszystkim z zatrzymaniem się cyklu miesiączkowego. Ten proces i ten nawet dziesięcioletni okres ma też jednak ogromny wpływ na funkcjonowanie mózgu przeciętnej kobiety. Chemiczne zmiany zachodzące w mózgu kobiety pod wpływem menopauzy to fakt. Pomyśl o transformacji menopauzalnej jak o aktualizacji oprogramowania komputera. W trakcie aktualizacji urządzenie jest w stanie zawieszenia, nie możesz z niego w pełni korzystać. Ale kiedy już ponownie uruchomisz komputer z nową wersją oprogramowania, wszystko działa sprawniej niż kiedyś. Myślę, że może to brzmieć dość drastycznie, że czyjś mózg, niczym komputer, nie przez chwilę, a przez parę ładnych lat przechodzi okres bardzo dużej reorganizacji, kiedy to też ma problemy z funkcjonowaniem na pełnych obrotach. Przyznam, że ten temat zainteresował mnie nawet osobiście, bo tak się składa, że akurat moja mama jest lekko po pięćdziesiątce i też od kilku lat przechodzi już ten proces aktualizacji. Czasami relacjonuję go dość dramatycznie. Ostatnio na przykład zaczęła się bardzo mocno martwić z powodu tego, jak duże problemy z pamięcią się u niej pojawiły, że być może zaczyna się już u niej na przykład choroba Alzheimera. Na szczęście znalazłem akurat bardzo fajną, fachową książkę na ten temat i miałem nawet okazję porozmawiać z jej autorką, która to wyjaśnia, że tego typu symptomy są bardzo typowe właśnie dla tych zmian menopauzalnych.
Wszelkie zmiany w mózgu związane na przykład z tą, to, z tą zmianą temperatury, o której wspominam, ale również obniżenie nastroju, zaburzenia koncentracji, ta cała taka mgła mózgowa, kiedy mamy wrażenie, że, że, że nasza ostrość umysłu jest przysło-, przysłonięta jakąś taką ścianą, to, to jest bardzo dla kobiet niepokojące i rzadko która kobieta kojarzy to z menopauzą, natomiast bardzo się tego boi. Zwykle panie podejrzewają wczesny rozwój demencji czy choroby Alzheimera. Natomiast piękno mózgu polega na tym, że on jest bardzo elastyczny i właśnie to, ta, to odniesienie do tej aktualizacji oprogramowania jest wyjątkowo traf-, trafne w tym sensie, że to mija, tak? Mózg potrzebuje w tym takim najgorętszym okresie perimenopauzy, czyli kiedy jest burza tych doświadczeń, zmian hormonalnych, potrzebuje takiego momentu na przystosowanie się. Natomiast on jest bardzo elastyczny I w przeciwieństwie do wszystkich innych organów, czyli do serca, czy do kości i do jajników na przykład, które zamykają już działalność, mózg dostosowywuje się do tej sytuacji w ten sposób, że szuka sobie nowego sposobu, nowego sposobu pozyskiwania energii, tak? No już nie z estrogenów, których po prostu nie ma. I po tym takim okresie lekkiego zawieszenia, tak jak wtedy, kiedy my komputer mamy włączony, tak, jest aktualizacja oprogramowania, wiadomo, że on się nie zepsuł i wiadomo, że będzie dobrze działał. I rzeczywiście po menopauzie mózg zaczyna funkcjonować na pełnych obrotach, więc dobra informacja jest taka, że to po prostu mija.
Jeżeli temat dla Was albo kogoś z Waszych bliskich jest akurat interesujący, to całą rozmowę z autorką książki można znaleźć na drugim kanale z psychologicznymi rozmowami, który ostatnio współprowadzę. Link do niego znajdziecie w opisie tego materiału. A sama książka Menopauza. Instrukcja obsługi Anny Kopańczyk, dietetyczki, autorki i publicystki w tej tematyce, myślę, że jest naprawdę świetnym kompendium wiedzy w tym temacie. Dedykowane jest oczywiście dla pań w tym okresie, ale może ktoś ma też jakąś osobę bliską, na przykład mamę albo żonę, to serdecznie polecam link do książki w opisie tego materiału. Wracając, menopauza to absolutnie nie jedyny krytyczny okres dla funkcjonowania kobiecego mózgu. Żeby lepiej zrozumieć, z czym w pełni wiąże się bycie kobietą, warto zwrócić uwagę też na, po czwarte, kryzys wieku młodzieńczego. Kiedy zmieniamy się z dzieci w dorosłych, to nasz mózg, niezależnie od płci, ulega ogromnym przeobrażeniom. Uważam, że genialnie ilustruje ten proces chociażby film Pixara z dwa tysiące piętnastego roku W głowie się nie mieści. To okres między innymi dojrzewania płciowego, które przez wydzielane wtedy hormony ponownie dodatkowo tę neuronalną transformację napędza. Proces mimo pewnych podobieństw pogłębia jednak mocno różnice w funkcjonowaniu mózgów chłopców i dziewczynek. A dziś, przypominam, skupiamy się na tej drugiej grupie. Choć hormonalna burza u wszystkich nastolatków prowadzi do zwiększonej emocjonalności i generalnie trudności z początkowym kontrolowaniem wielu nowych odczuć, to jednak układ nerwowy nastoletniego chłopca ma większe skłonności do odczuwania chociażby złości, pewien pociąg do ryzyka, impulsywność oraz tendencję do zachowań agresywnych, podczas gdy w dziewczęcym nastoletnim mózgu bardzo intensywnie mają się pojawiać przede wszystkim takie emocje jak wstyd, poczucie winy czy zażenowanie. Co ciekawe, emocje te nazywane są emocjami społecznymi, bo są odczuwane zawsze w kontekście innych ludzi. I takie prospołeczne nastawienie ma być właśnie wynikiem intensywnego oddziaływania estrogenów, czyli żeńskich hormonów, na układ nagrody w mózgu. Co sprawia, że kwestie relacyjne, społeczne, Również wizerunku i potrzeby akceptacji innych osób mają być u dojrzewających dziewczyn szczególnie motywujące. Zauważa się też, że oddziaływanie żeńskich hormonów na takie obszary jak kora przedczołowa sprawia, że u nastoletnich dziewczyn statystycznie szybciej i lepiej rozwijają się takie elementy inteligencji emocjonalnej jak empatia i umiejętność rozpoznawania emocji u innych oraz generalnie zdolności językowe. Choć podkreślam, że statystycznie, bo absolutnie nie każda młoda dziewczyna będzie miała więcej empatii i będzie lepiej uczyć się języków od swoich kolegów w tym samym wieku. Z momentów w życiu kobiet, które przez gwałtowne zmiany hormonalne mają bardzo duży wpływ na ich układ nerwowy, a wokół których jest też sporo mitów i nieporozumień, bardzo warta moim zdaniem omówienia jest jeszcze, po piąte, depresja poporodowa. Czy stan poważnego spadku nastroju po urodzeniu dziecka, a więc w momencie, który przynajmniej w teorii powinien być bardzo szczęśliwą chwilą, powinno się określać mianem depresji? Czy to rzeczywiście częsta przypadłość, czy jednak pewien mit? Warto w tym miejscu zrozumieć, że wpływ gwałtownych zmian hormonalnych na mózg, choć zawsze istotny, to jest jednak bardzo indywidualny. Wrażliwość hormonalna każdej z nas jest inna. Twój mózg może być znacznie bardziej wrażliwy na wahania hormonalne w czasie cyklu miesiączkowego, ciąży i menopauzy. Nie każda kobieta doświadcza P M S czy depresji poporodowej, nie każdą dotknie depresja menopauzalna. Kiedy jednak takie obniżenie nastroju po porodzie następuje, to z perspektywy neurobiologii jest ono dosyć przewidywalne. Po porodzie zachodzą bowiem gwałtowne zmiany hormonalne. Między innymi dochodzi do spadku poziomu estrogenów, progesteronu i tyroksyny. Wzrasta w mózgu za to obecność prolaktyny. Zmiany te powodują chociażby chwilowe zahamowanie wydzielania serotoniny i gaby, przez co ciężej o dobry nastrój, odprężenie i wyciszenie. W zamian za to mogą pojawiać się napięcie, silny lęk i smutek. Choć ocenia się, że w Polsce depresję poporodową przechodzi tylko od dziesięciu do piętnastu procent kobiet, to jednak zauważa się też, że aż u trzydziestu pięciu procent świeżo upieczonych matek w pierwszym tygodniu po porodzie pojawiają się objawy gwałtownego obniżenia nastroju. Dlaczego uważam, że naprawdę warto być świadomym wszystkich tych procesów niezależnie od naszej płci? Po szóste, nauka samoobsługi. Przeczytałem kiedyś bardzo fajną myśl, że w historii ludzkiemu ego zadano trzy bardzo poważne ciosy. Pierwszym była rewolucja Kopernika, który udowodnił nam, że nie jesteśmy wcale w centrum wszechświata. Drugim rewolucja teorii Darwina, który stwierdził, że człowiek nie jest królem stworzenia, zupełnie oddzielnym od królestwa zwierząt, a połączonym z nim ewolucją elementem. I trzecia, chyba najbardziej bolesna dla ego, dotycząca naszej psychiki, naszej głowy, czyli psychoanalityczna rewolucja Zygmunta Freuda, który opisując wewnętrzne siły panujące w naszej podświadomości, zasugerował, że nie panujemy nawet tak do końca w naszych własnych głowach.
Pomijając idee psychoanalityczne ze wszystkimi wadami i zaletami modeli podświadomości, uważam, że taka pełna pokory perspektywa wobec funkcjonowania naszej psychiki jest bardzo ważna. Lubimy bowiem wierzyć, że to my w pełni panujemy nad naszym umysłem, naszymi stanami emocjonalnymi czy procesami myślenia. Czasem to dość niebezpieczna i niejednego gubiąca iluzja. Choć skupiałem się dzisiaj na funkcjonowaniu kobiecego mózgu, to kwestia ta dotyczy w równym stopniu tak kobiet, jak i mężczyzn. Na nasze procesy mentalne olbrzymi wpływ ma bowiem chociażby nasza biologia i gospodarka hormonalna, tak mocno dzisiaj omawiana. Możemy się na ten fakt obrażać, zaprzeczać mu, ale prawda jest taka, że najlepszym, co możemy dla siebie zrobić, to dobrze poznać te procesy, zrozumieć je i się do nich pokornie i wyrozumiale dla samych siebie adaptować. Że zacytuję jeszcze raz dla przykładu autorkę książki o menopauzie. Perimenopauza to okres, w którym dużo się dzieje, nie tylko z naszym zdrowiem, ale bardzo często też w życiu prywatnym i zawodowym. Najwyższy czas przestać traktować odpoczynek i relaks jak lenistwo i stratę czasu, a zacząć widzieć w nim ważny element troski o zdrowie. Relaks i odpoczynek trzeba sobie zaplanować, zamiast czekać na wolną chwilę. Ale żeby potrafić czasami odpuścić, dać sobie to, czego naprawdę w danym momencie nasz organizm, nasze ciało, nasza psychika potrzebuje, trzeba bardzo dobrze poznać siebie, nauczyć się właśnie takiej samoobsługi. Ja takiego dobrego zrozumienia samych siebie i samoobsługi wszystkim życzę i trochę po to powstał ten odcinek. A jeżeli akurat temat adaptacji do zmian związanych z menopauzą dotyczy na przykład Ciebie albo kogoś z Twoich bliskich, to ja bardzo mocno polecam książkę Anny Kopańczyk. Link do niej w opisie tego materiału, też link do całej naszej rozmowy. Myślę, że bardzo ciekawa perspektywa właśnie na to, co to znaczy być chociażby kobietą, jak się funkcjonuje też w tej strefie psychicznej w związku z takimi zmianami. A jeżeli materiał się podobał, na co mam ogromną nadzieję, to będę też zobowiązany za subskrypcję, za zostawienie jakiejś reakcji, kciuka w górę. Będę też wdzięczny za wszelkie komentarze z pomysłami na kolejne materiały, na kolejne odcinki. Też cenię sobie mocno takie inspiracje. No i z mojej strony to już tyle. Widzimy, słyszymy się już niedługo. Do zobaczenia.